I teraz przejdziemy do ćwiczenia, do pozycji, która doskonale otworzy nasze biodra. Będąc seniorem, osobą starszą, wiadomo, że lubimy oglądać seriale, czytać książki, mamy na to troszeczkę więcej czasu. Nasze stawy biodrowe nienawidzą pozycji siedzącej i dlatego ta pozycja pozwoli nam je otworzyć. Zamiast klocka możemy użyć grubej książki, dlatego nie musimy wydawać pieniążków na tego rodzaju przybory. Przechodzimy do leżenia tyłem i teraz bardzo powoli przechodzimy do pozycji mostu, czyli rolujemy kręgosłup i podkładamy sobie klocek w takiej pozycji. Ja zaraz pokażę tą łatwiejszą pozycję również, w okolice naszej kości ogonowej i uginamy kończyny górne w stawach łokciowych. Teraz delikatnie unosimy się, przybliżamy łopatki do siebie i rozluźniamy całe nasze ciało. Otworzyliśmy klatkę piersiową. Oczywiście to nie wszystko. Jeżeli już tutaj czujecie dolegliwości ze strony odcinka lędźwiowego, to oczywiście unosimy w tej pozycji mostu, unosimy biodra i przesuwamy sobie klocek nieco niżej. Ja tutaj troszeczkę pokażę tą trudniejszą formę. Ja od razu powiem, że mam naprawdę duże dolegliwości związane z odcinkiem lędźwiowym. Wynika to z sportu wyczynowego, jak jakiegoś uprawiałam, była to gimnastyka, a muszę przyznać, że ta asana bardzo mi pomaga. Nie czuję tutaj żadnych dolegliwości bólowych związanych z tą asaną. Staramy się, żeby klocek był ustawiony stabilnie, czyli możemy delikatnie poprzesuwać się w przód i w tył z biodrami. Ramiona staramy się ułożyć wzdłuż tułowia i próbujemy teraz wyprostować jedną z kończyn, na przykład prawą, potem lewą.
I w tej pozycji staramy się maksymalnie rozluźnić całe ciało. I tak jak wspomniałam na początku, w tego typu pozycjach, które są doskonałe dla naszych bioder, a zwłaszcza po dłuższym siedzeniu chociażby z koleżankami w kawiarni na kawie, warto poleżeć nawet do 3-5 minut. Głową wykonujemy ruch przeczenia, rozluźniając mięśnie szyi. Jeżeli poczujemy oczywiście jakieś dziwne objawy związane z tą pozycją, oczywiście zaraz z niej wychodzimy. Oddychamy nosem. Wygląda ona rzeczywiście jak pozycja, gdzie odbywać mogłaby się na przykład na sali tortur, ale uwierzcie mi, że biodra Wam za tą pozycję podziękują. Czyli pozycja otwierająca nasze biodra, pozycja mostu. Powoli wychodzimy, uginając nogi w kolanach. I teraz, tak jakbyśmy otrzymali cios w żołądek, mocno przesuwamy kość ogonową ku górze, wysuwamy klocek i opieramy naszą dolną część tułowia na podłodze.